Hej, witajcie na VlogNikolTV. Dzisiaj przyszła do mnie zupełna nowość. Zobaczcie, to są takie zabawki. To jest taki kibelek, ale w środku tego kibelka są takie zwierzątka. Zobaczcie, można zwierzątek uzbierać osiem, to naprawdę bardzo dużo. I do tego czterdzieści sześć karm. Zobaczcie, to są jakieś cukiereczki, to jakaś kanapka.
To tu są zwierzątka?
Naprawdę takie zwierzątka. Zobaczcie, jest unicorny, są takie, unicorn piesek, jest króliczek, jest taki duży chyba.
To my już wiemy w pudełeczku co jest, czy to dopiero się okaże podczas otwierania?
Właśnie, i te karmy są w takich saszetkach i one są tutaj. Y, je się wrzuca do kibelka.
Ale tego zwierzaczka też nie widać teraz, tak?
Kibelek, y, zwierzaczek jest tutaj.
A, to jest znak zapytania, co będzie w środku.
Potem się wyciąga.
A który byś chciała trafić?
Właśnie, nikt tego nie... Ja bym chciała tego unicorna tak bardzo.
Mhm.
Lub tego króliczka, bo jest taki ładny.
Mhm.
Wow, naprawdę się nie mogę doczekać, kiedy to otworzymy. Ale zwierzaczki POOPAROOS możemy też kupić właśnie bez kibelka oddzielnie. A tutaj właśnie mamy mm, właśnie na obrazeczek, że siedzi na kibelku. Tutaj akurat mam takiego jednorożca, są jak zawsze trzy karmy. I zamiast tego właśnie kibelka ogromnego jest taka taca. I tutaj chyba można, tutaj widać też z boku, że można kupić, yy, właśnie, można sobie schować
I tu można podawać wtedy na tacy te jedzonko, które nasz POOPAROOS je.
je.
A później...
Tak, to jest taki unicorn, ale jeszcze mamy, mamy właśnie trzy.
Tak. A jakie masz jeszcze? Mhm.
Mamy też chyba pandę, taka?
O, ten jest fajny, panda.
Aha, tak, słodka. A to świnka?
A to jest świnka niebieska?
Coś takiego. To jest donut w ogóle i inne takie właśnie karmy, hot dog. Więc przy tym odcineczku zostawcie łapeczki w górę. Możecie zasubować mój kanał. Jest już ponad sto tysięcy. Bardzo Wam dziękuję, moi kochani. Możecie wpadać na mojego Instagrama i na TikToka. Więc zaczynamy. Hmm, już się nie mogę doczekać. Dobra, to, to otwieramy. To jest w ogóle jeszcze taka łopatka. O, widzicie z tyłu? Żeby można było mieszać to. Mhm. To my otwieramy. Jestem bardzo ciekawa w ogóle, co tutaj będzie w tym kibelku, jaka postać. Wow, to teraz weźmiemy tą łopatkę sobie. Okej, mamy ją. <laughs> Papier tutaj został. Ona jest taka fioletowa łopatka. Się będzie mieszało w kibelku. <laughs> W ogóle otworzymy go. Słuchajcie, ja już otworzyłam kibelek. Zobaczcie, on jest taki, jak widzicie, żółty. I tutaj ja głosowałam na tego jednorożca. A tata?
Ja?
Mhm.
Mi się podoba
Albo ten króliczek jest.
ten fioletowy. Ten.
Nie wiem, ten, to albo ten.
A tobie? Mhm.
Ja mi się te dwa podoba.
Ten pies, piesio jest fajny. Nie wiem, czy to piesio, czy, czy co to jest.
Piesio, no.
No to co?
Więc otwieramy.
Trzy.
Wy pierwsi. Trzy, cztery.
Co to?
Co to? Jest ten króliczek?
Nie. Tak, ten króliczek.
Tak! A mówiłam, że arbuz.
Trafił ci się.
O, jakie to jest fajne, takie gumowe.
Pokaż.
O,
Ehe.
jakie to... A jak pachnie ślicznie. Ojej, ej, zobaczcie, to może być taki. <laughs> Lub na ołówek, czy na długopis, jak będziecie pisali, sobie można dać.
To czyli to ci się udało zgad- zgadnąć.
Wow, ale mega. On w ogóle będzie jadł, jest pokazane.
Mhm.
T T.
Jadł coś będzie?
No. On będzie jadł T T tutaj.
Aha. To co to są cukierki, czy co to jest?
A jaki dźwięk?
Aha. Pokaż no, co to jest. Tak, to są, zobacz, kubki, cukierki.
Mówiłam ci.
Super. Buty nawet?
O, buty ja chyba niegrzeczny.
No nie. <laughs>
Jaki super ten dźwięk. E, I teraz w ogóle musimy wody wlać.
No.
To się widzimy jak... Albo najpierw to chyba to otworzymy. Słuchajcie, tutaj się znajdują właśnie te... Chyba w środku będą te jedzonka w tych takich e, papierach. To jest właśnie papier e, toaletowy jakby.
A czemu one są w papierze?
Zobaczcie, ale super. Trzy. Tak, więc będą trzy takie jedzonka dla niego.
I teraz co, nasz kibelek musimy uzupełnić wodą?
Więc teraz tak, musi tutaj być woda.
To co?
Widzimy się jak trzy.
Raz, dwa, trzy.
I jest woda, zobaczcie. Nasz króliczek sobie tutaj czeka. O, tutaj, <laughs> żeby nam nie przeszkadzał.
I teraz co? Te woreczki musimy wrzucić, tak?
I wrzucamy. Tak, to tak sobie zrobi, zrobimy.
Ale to one się roztopią, czy co się z nimi stanie?
No, tak myślę. Czekajcie.
Nie zapchaj kibelka <laughs> papierem. I co? Aha, teraz trzeba wymieszać.
I
<laughs> Jaka zupa. <laughs>
patrzcie, jak magicznie. Ha!
Ehe.
To są, to jest jakiś ma, taki slim.
I to taki kleik się zrobił.
Ha!
Slime, no?
Wow. Ej, jak to się szybko roztopiło, to jest magiczny papier, słuchajcie. Magiczny papier.
I już?
No i już mówię. Teraz
Pokaż i ja. No musisz wyłowić tam, ale nie grzeb palcami.
wiem.
<laughs>
Ojeju, słuchajcie.
Gdzie to jest?
No ja nie wiem.
Ciekawe, co tam będzie w ogóle.
O, coś czułam.
Czy kupa, czy... Jest, jest, jest! I?
Mamy kość. A, taką, e, ona jest taka niebieska.
Kość.
Wow, ale super.
Mhm.
Postawimy.
I co później ten nasz zwierzaczek to będzie jadł?
Tak.
Czekaj, co tu mamy jeszcze?
O, nie. Gdzie to jest? O, coś pomarańczowego. Co to cukiereczek?
Cukiereczek.
Taki pomarańczowy.
Ale super.
Wow.
Mhm.
Jezu, jakie to jest naprawdę gulasz.
I? Gulasz z kibelka.
Kubka.
I kubka, <laughs> różowa kubka, słuchajcie, się trafiła.
Taka. Wow! Taka kubka z oczami niebieskimi. Ojeju, teraz błocko jakieś mamy w naszym kibelku.
To, to wygląda tak jak klej, ale dobra, super, fajnie się, szybko się roztopiło, prawda?
Właśnie, nie musieliśmy w ogóle długo mieszać. I teraz w ogóle Słuchajcie, więc nam się tutaj trafiło w pierwszym kibelku taki króliczek, zobaczcie. <laughs> On jest taki właśnie przezroczysty, jak chyba wszystkie niebieskie, ma taką e, różową, e, różowe włoski. I tutaj będziemy je teraz karmić. To jest kość.
On to zje?
No czekaj, o, połóżmy tutaj. I no jeden. <laughs> O, wszystkie naraz, pa.
Mhm.
I teraz. <laughs> Spójrz mi
To jest super.
kubkę robi. <laughs>
<laughs> To może do kibelka zrobi kubkę, co?
No dobra, ale to w, w tym będziemy e, chyba wodę właśnie. W tym będziemy rozpuszczać, a tutaj będzie robił siusiu.
Tak, idziemy, idziemy wlać wody. Okej.
<laughs> Okej, więc teraz drugie.
A, a, gdzieś tutaj czuję jedzonko. A, a, a. Ale jestem łakomczy, ale jestem łakomczy. Jeszcze jedno, oj! Normalnie dzisiaj ten mój dzień. Mój brzuszek, brzuszek. Gdzie tu jest jakiś kibelek, gdzie tu jest jakiś kibelek? O, szybko, a tu jest, o. O. Muszę szybko do kibelka. O, ale super! <laughs> Super!
Słuchajcie, teraz otwieramy drugi kibelek. Tata, jak myślisz, co będzie?
Okay.
Ja, ja bym tak chciała tego unicorna.
Ciężka decyzja.
To jest świnka unicorn, ale nie w ogóle nie zauważyłam.
Ciężki wybór, ciężki wybór. Mm.
To jest taka świnka unicorn, to jest taki dinuś chyba.
No ja, ja mi się ten piesek podoba.
A ja, no to jest myszka? Chyba myszka, nie?
Albo może jaka rybka?
Takiego. <laughs> Zostańmy przy myszce.
Nie wiem.
Dobrze, więc.
Ten jednorożec fajny też jest.
Tak, a tutaj. No więc wy też możecie w komentarzu głosować.
Ale dwa są jakby jednorożce. Zobacz, ten różowy też ma na głowie i, i ten...
A to jest... Ale to jest świnka! To jest świnka jednorożec.
Haha, świnka jednorożec, dobra.
Właśnie.
Ej, czekaj, bo mu piesek jednorożec też jest.
No! To tylko... To na razie królika mamy. Ojeju. Okej.
Okej.
Patrzymy. Słuchajcie, wyciągamy nasz kibelek. Tutaj tu będzie...
I ciekawe.
Yy, o, jeszcze...
Ty wtedy zgadłaś.
Tak. O, gdzie patrzymy. Tylko że tutaj jeszcze mamy łopatkę. O, jest łopatka.
Jest łapalka.
Ona chyba zawsze jest yy, fioletowa, więc... Trzy, dwa, jeden.
Cztery.
O, to jest unicorn!
Różowy.
Ale świnka unicorn. Ojeju.
To ten ja zgadłem?
Słuchajcie, a ty głosowałeś na, na pieska.
A nie, mówię na pieska. Aha.
A ty już, ja zgadłem. Wow, zobaczcie. Ale ty.
Dobrze, że... Super.
Dwa inne nam się trafiły. A powiedz mi, jakby nam się trafiła powtórka?
No to właśnie, nie martwcie się, jak macie powtórkę. Yy, możecie się oczywiście zamienić z...
Z kimś, kto ma na przykład też po, po dwa takie same się trafiły.
No właśnie. Yy, z przyjaciółką czy kimś.
Z kolegą, przyjacielem, koleżanką.
Wow. A i...
Jaki fajny dźwięk. O, pokaż.
I te właśnie...
<laughs>
<laughs> Te zwierzaczki są od stycznia. Właśnie.
Aha, można je dostać już od stycznia, tak?
Stycznia.
Totalna nowość, mówisz?
Totalna nowość, no właśnie mówię.
Super.
Jakie oczka mają super. Ta ma serduszko, a ta ma takie... No właśnie, to jest normalne.
Mhm.
Ale super ten dźwięk, ja nie mogę. Otwieramy. O, znów papier toaletowy. <laughs>
Znowu zapchasz kibelek.
Ja nie zapchałam kibelka. Okej, i tutaj już mamy wodę, więc...
Czekaj, czekaj, bo tu widzę, że nawet nasza, nasza y, spłuczka ma jednorożca.
<laughs> Tak, jakie super, nie zauważyłam.
To róg taki.
Tutaj super, a nie. Tutaj, tutaj w ogóle można powiesić łopatkę.
Mhm. O, teraz jest porządeczek.
Elegancko.
Mhm.
Ale łopatka nam się przyda. Zaraz.
To co, zapychamy kibelek?
Ciun.
Hihi.
Ciun. Ciun.
To jest najlepsze chyba. Z- zrobić zupkę tutaj w kibelku.
To jest naj, najlepszy etap. Zamykam. Okej.
I teraz będzie surprise.
I surprise!
Dobra.
I mega to jest.
Postaram się pokazać to z bliska, zobacz, jak to wygląda fajnie. Oce- oce- ocencie, jak to wygląda na jakiś glut, klej.
Glut.
<laughs> Ale bardzo fajnie się to rozpuszcza.
Ja myślę, że tak, szybciutko, już jest gotowe.
Bardzo szybciutko. Poprzedni nasz kolega się trochę najadł tego. No i musiał zaraz skorzystać z łazienki. Z kibelka.
Oj, mamy kość. Ojeju, jest w glucie.
Kość? Jest w glucie.
Teraz mój palec jest w glucie. To jest taka kość. O, ma buźkę.
Buźkę ma tą kość?
Tak.
Słuchajcie, ale fajna. <laughs>
O, coś zielonego widzę.
Buźka na kostce.
Mm, coś zielonego widzę. O, kubkę!
Nikola dalej tutaj wy...
Mamy kubkę.
wywołuje skarby. Tym razem niebieska też nam się nie powtórzyła.
Niebieska. Nie powtórzyła nam się. Bo jest w ogóle czterdzieści sześć, więc jak...
I czterdzieści sześć. A to rzadko, żeby pewno się powtórzyło.
A, i cukierek.
I cukierek. Ale super.
Tak, o, to cukierek. Cuks. Wow. I co zostało? Papier.
I co, tego też testujemy, czy wszystko zje?
Tutaj. Oczywiście. Czy jest głodny w ogóle?
No na pewno jest głodny.
Testujemy. No pewnie tak.
<laughs> No zobacz, zobacz, czy on to wszystko naraz zje.
Kibelek mi się tutaj...
Ale jestem głodny. Jestem głodniejszy niż mój poprzedni kolega. Wszystkie naraz złapałem. O, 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 muszę iść do kibelka, muszę iść do kibelka.
Dobrze, że znalazłem. O, cześć kolego. Cześć, cześć. O, widzę, że się dojadłeś tak jak ja. No tak, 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 tak. Ale przepraszam, nie, nie przeszkadzać mi. O, jak fajnie, o, ho, ho.
O, spadło. I ostatnie. Jej! <laughs> O, łyżka aż wpadła.
Łyżka?
No mówię ci.
Nikola grzebie w kibelku.
A więc otwieramy teraz. Hmm, nie wiem, które pierwsze, bo wszystkie mi się tak bardzo podobają. Zobaczcie, unicorn, jakieś panda. Hmm, ale chyba unicorn, bo mi się najbardziej podoba. Jest taki kolorowy i fajny. Wow, o, z tyłu są jeszcze. Jest, mamy. Szybko się otwiera. Jeju, ale on jest super. Zobaczcie, jaki ma róg.
Mhm.
<laughs> No jest taka właśnie galaretka. O, zobaczymy, czy będzie jadł.
To jest takie bardzo mięciutkie w dotyku, prawda?
Właśnie takie...
O, zobaczcie. No. Taka ominka.
O, zobaczcie, to się otwiera. Tak, ale super. Tutaj pisze Pooparoos.
Aha, i tu mu nakładasz to jedzonko. To nałóż tam ładnie jedzonko.
Tak. Tutaj mamy właśnie jedzonko, to, to jest babeczka.
Mm.
Babeczka, o, idzie tutaj. Cukierek różowy.
Mhm.
Chodź. Babeczka, cukierek i hot, e, hot dog. E, hamburger.
Mm.
Wow, super.
Super zestawik. I zamykamy i zobacz, jest bezpieczne. Żaden zwierzaczek
Właśnie. A on sobie...
Pooparoos się nie dostanie. A teraz, który otwieramy? Mnie się ten podoba.
E, teraz tak?
A tobie?
No jeszcze. Tutaj są donaty chyba. Nie wiem, to jest donat, nie?
Ten trochę wygląda jak ten ze sto jeden Dalmatyńczyków takie.
<laughs> Tak, o, z tyłu to są w ogóle jeszcze trzy.
Tylko że ład, kropek nie ma.
Właśnie takie pokazane.
Mhm.
To jest ten unicorn, króliczek. Jest, mamy.
I...
I tutaj jest właśnie taka... Oj! Inna właśnie skrzyneczka taka.
Aha, faktycznie.
Miseczka.
Tu jest takie pod torcik bardziej, zobacz, nie?
Wow. Właśnie jest pod tort. Tutaj się taki tort właśnie chowa.
Fajne, no.
Wow, ale tutaj mamy donaty. Chyba donaty, tak. To są donaty, nie?
Subcio.
Tu mamy dziurkę.
Tak, donat. Mhm.
Donat. Z uśmiechem.
Niebieski.
Są różowy donat.
Ja, co tam jeszcze mamy? Różowy donat.
I ten sam to tutaj donat. Czyli to jest donat.
Aha.
Chyba nasz zwierzaczek lubi donaty.
Zobacz, różniły się. Bo w tamtych była kupa i...
E, właśnie.
I inne jeszcze rzeczy.
Tutaj mamy chyba właśnie tam leżą. Nasz kibelek. O, zobaczcie. Olo, ona jest słodka. Jakie łapki ma super.
Mhm.
O. Tak wygląda. Teraz nasze zwierzaczki mogą sobie zjeść właśnie.
I został nam trzeci, ostatni.
Trzeci. To jak otworzymy tego, to one sobie właśnie coś zjedzą.
Mhm. Tak wyglądają te poprzednie.
To jest, y, jak mówiłeś, świnka.
Niebieska świnka.
O, i tutaj jest taki sam jak tu, jak w pierwszym, ale inny kolor.
A nie, inny kolor chyba troszeczkę. Czy, czy ten sam?
Nie, ale tutaj jest różowy, nie?
Czyli tu musimy za zamknąć, o. Dobra.
I to jest do tego, to do tego. I tutaj mam też donata.
O, dobra, później. To jest fioletowy. Mhm.
Donat, ale fioletowy. Sobie położę. Y,
Jak się powtórzą te akcesoria, te, te jedzonka, to się można zawsze zamienić z kimś.
to jest... Właśnie. O, i hot dog mi wyleciał. O, ale super hot dog.
Jaki hot dog fajny. A to co, to jest jakaś kanapeczka?
Właśnie wiem. Tak, taka kanapka.
I już są zamknięte i bezpiecznie.
A teraz zobaczymy naszego zwierzaczka. Wow.
<laughs> Fajne.
Super, niektóre tak głośno, a niektóre tak cicho. Hej! Więc już kończymy ten odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczki w górę. Możecie zasubować mój kanał. Zapraszam na mojego Instagrama, na TikToka i możecie też wchodzić również na mojego taty kanał Gramy, co się gdzieś wyświetli. No i w ogóle możecie pisać w komentarzu króliczek. Wybierzcie sobie, co chcecie pisać. To napiszcie, a ja dam oczywiście serduszko.
A, bo masz króliczka i to jest jednorożec jakiś, tak?
Tak, jednorożec.
No dobra.
Taka świnka jednorożec. A to króliczek normalny.
Ja bym to nazwał Unicorn Pig.
<laughs> Ja też. To rad. <laughs> Więc już się z wami żegnam. Papatki, buziaczki. <laughs>